Drodzy młodzi przyjaciele, szczęściu was wszystkich i nas wszystkich są nasze cele. Pamiętajcie, że dwudziestego piątego maja dwa tysiące czternastego roku są wybory do Parlamentu Europejskiego. Niezależnie od tego, jakie macie poglądy i na kogo, chce, na kogo chcecie głosować, ważne jest, żebyście poszli do urn wyborczych i zagłosowali. Parlament Europejski jest jedynym bezpośrednio wybieranym przez obywateli Unii Europejskiej organem przedstawicielskim w ramach całej wspólnoty. Jest niezwykle ważne, żebyście nie oddawali tego głosu innym. W tym sensie, że niezagłosowanie powoduje, że ktoś inny wybierze za was. Idźcie dwudziestego piątego maja. Zagłosujcie. Bądźcie świadomi swojego miejsca w Unii Europejskiej. Czym więcej obywatelskości w Unii Europejskiej, tym lepiej dla was, dla waszego szczęścia i pomyślności oraz satysfakcji życiowej. dwudziestego piątego maja dwa tysiące czternastego.